Wracali do Polski całe życie. Kupowali domy, brali po 3 etaty, w rodzinne strony lecieli raz na 10 lat. Moment nigdy nie był dobry, trudno utracić to, czego się jeszcze nie zdobyło. Na stare lata pragnęli być bliżej dobrego szpitala, zachłystywali się przestrzenią, nie wyjeżdżając nigdy z miasta, gdzie dostali pierwszą pracę. Stali z uniesionym wysoko czołem, dokąd świat nie upadł na kolana. Całą noc obserwowałem przez uchylone okno, jak sąsiedzi pakują samochód na wysyłkę do Polski. Jak trwoga, to do źródeł dzieciństwa, miejsc zapamiętanych na zawsze. Prowadziliśmy tutaj podwójne życie, mierząc czas według dwóch zegarków. 6 godzin różnicy było tak jak wehikuł czasu, który utracił kontrolę nad kierownicą, odbijając się od zachodniego do wschodniego południka. Nawet ci, którzy odnaleźli miejsce, nie odnaleźli spokoju ducha, patrząc nocami w gwiazdy, światła samolotów. Emigracyjne domy stoją na kruchym fundamencie, z dala od cmentarzy rozświetlonych płomieniem pamięci. Budowaliśmy strażnicze wieże iluzji, sadziliśmy ogrody, wśród których bawiły się wiewiórki, a nasze życie mijało w pięknie, którym nie można się nawet podzielić. Opanowaliśmy sztukę odkładania wszystkiego na później. Decyzję podjęliśmy raz, na więcej nie było już sił. Żyliśmy z dnia na dzień, jakby chwile w nieskończoność trwały, przenosiły w bezpieczną przyszłość i pustkę. Kroniki poetyckie powstają od listopada 2015 roku. Z założenia miały być pisane codziennie, ale okazało się, że poetycka forma zapisu i relatywna natura czasu uniemożliwiają taką dyscyplinę. Tygodnie walczą o równouprawnienie z dniami i chwilami, a bieg godzin nie zawsze jest jednowymiarowy. Kroniki przyjęły formę klepsydry odmierzającej czas i ważącej słowa oraz litery.